Dzień dobry w niedzielny poranek. Zaproszę kilka osób. O, kama mi się wyświetla, że jak jesteś po weselu, to cię na pewno nie będzie. Mm. U nas wczoraj było trzydzieści sześć stopni. Nie wiem, jaka pogoda jest w Polsce, ale, ale było naprawdę ciepło. Oczywiście w słońcu, nie że w cieniu. W cieniu pewnie było trochę mniej. Mm. Poczekam trzy sekundy i będę zaczynać. Dzisiaj taki temat związany z przyznawaniem się do błędów, dlatego że on jest dylematem mm, wielu osób. Wiele osób nie umie się przyznawać do błędów, wiele osób przyznaje się trochę za bardzo. I jest kilka takich aspektów, na które warto zwrócić uwagę, przemyśleć je, spojrzeć na nie ze swojej perspektywy po to, żeby zoptymalizować pewne działania. Nie? I dzisiaj o tym będzie. Tak jakoś mi się skojarzyło po rozmowie z kimś wczoraj. Um, z przyznawaniem się do błędów to jest tak, że są dwie szkoły. Ja jestem fanką przyznawania się do błędów, natomiast jestem fanką przyznawania się do błędów w mądry sposób i w mądrych okolicznościach. Co mam na myśli? Nie każdemu warto się przyznawać do błędów um, i warto przyznawać się do błędów na pewnych zasadach um, i trzymając granice świadomości, czyli inaczej, nie dać wykorzystywać tego błędu przeciwko sobie. O, w ten sposób. Dlatego, że są takie osoby w naszym otoczeniu, które później mogą chcieć to wykorzystać i nam wypominać przez lata pewne rzeczy. Albo po prostu no, pastwić się w związku z tym błędem. Czyli z punktu widzenia odpowiedzialności i świadomości i takiego budowania wizerunku osoby, która um, jest, ma wysokie poczucie własnej wartości, umiejętność przyznawania się do błędów jest ważną kompetencją. Jeżeli ktoś nie umie się przyznawać do błędu, to bardzo często wynika to z tego, że ma właśnie obniżone poczucie własnej wartości, to znaczy boi się tego. Ale jeszcze też mamy też ten aspekt, który jest też bardzo ważny, bo możemy podzielić przyznawanie się do błędu przed sobą i przed otoczeniem. Pierwsza kompetencja na pewno bardzo ważna, to jest umiejętność przyznania się do błędu przed sobą. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeżeli nie umiemy się przyznać, że to jest nasz błąd i zganiamy na cały świat, wszyscy są winni, tylko nie my, to nie jesteśmy w stanie robić postępów w życiu, bo zawsze będziemy mieli syndrom ofiary. Zawsze to będzie takie zabarwione tym, że inni są winni, a nie ja, świat jest winny, okoliczności są winne, ludzie są winni, wychowanie jest winne, rodzice są winni, wszyscy są winni, tylko nie my. I nie bierzemy wtedy odpowiedzialności za swoje życie. Więc pierwsza rzecz to jest umiejętność zdrowego przyznania się przed sobą do błędu, natomiast też nie na poziomie takiego biczowania się i napastwienia nad sobą, tylko i wyłącznie na poziomie tego, żeby mm, Po prostu wyciągnąć z tego wnioski, nie? Czyli wszystko robimy po coś. Przyznawanie się do błędu jest po to, żeby wyciągnąć z tego wnioski i zrobić pewne rzeczy następnym razem po prostu lepiej, łatwiej, w większym komforcie. No nie, po, nie popełniać tych samych błędów dwa razy. Bo to jest też tak jak w tym, z tym powiedzeniem, do którego już, do którego już kilka razy się odniosłam i generalnie uwielbiam się do niego odnosić, czyli jeżeli wejdziesz na plac i pogryzie cię pies, to pogryzł cię pies. Jeżeli wejdziesz na plac i pogryzł cię na ten sam plac i znowu pogryzł cię pies, to pogryzłaś się sama, pogryzłeś się sam. Czyli z tym brakiem umiejętności przyznawania się do błędów, to może być trochę tak, że my się narażamy ciągle, że się ciągle gryziemy, nie? Czyli dla przykładu, mm, nie wiem, a nic nie robimy ze swoim zdrowiem, nie dbamy o swoje zdrowie i ciągle chorujemy i a tak naprawdę później faszerujemy się jakimiś lekami, zdrowiejemy, ale potem znowu nie dbamy o pewną higienę życia i znowu chorujemy. No to, no to nie jest wina okoliczności, no to jest wina nasza, to jest wina decyzji. Czyli ta umiejętność przyznania się, okej, to ja nie dbam o siebie, albo umiejętność przyznania się, okej, to ja nie postawiłam granic w tej relacji, to ja nie zadbałam o to, żeby lepiej wykorzystywać czas, żeby zarobić pieniądze, to ja nie zadbałam, nie wiem, o nauczenie się pewnych, o, o podniesienie pewnego poziomu kompetencji, żeby lepiej się komunikować z otoczeniem albo być skuteczniejszą w życiu lub w pracy, nie? To jest kwestia takiej odpowiedzialności. Natomiast to wszystko właśnie jest po to, żeby wyciągać wnioski. Jeżeli mówimy o tym wewnętrznym przyznawaniu się przed sobą do błędów, to znowu bardzo ważne, zadaj sobie pytanie, czy przypadkiem nie robisz tego w taki sposób, żeby się biczować, żeby sobie wyrzucać pewne rzeczy. Jak robisz, to to zmień, bo to nie jest fajne, bo to obniża twoje poczucie własnej wartości, bo to ci nic nie daje w życiu. Wszystko powinno być po coś, nie? To powinno być po to, żeby budować, nie po to, żeby się pastwić nad sobą. W momencie, w którym umiesz się przyznawać do błędów, ale być może nie wyciągasz z tego wniosków, to zacznij wyciągać wnioski i wdrażać je w życie, no bo wtedy to będzie wartość, bo samo wyciągnięcie wniosku jeszcze nic nie daje. Dopiero wyciągnięcie wniosku i wdrożenie tego w życie to jest wartość, nie? Czyli nad tym warto, nad tym warto bardzo pracować. I to, co jest niezwykle istotne, to, co jest niezwykle istotne, to to, że te wnioski znowu muszą być smartowne, czyli zamienione w działanie. Czyli jak ja nawet wyciągnę wniosek, ok, czyli na, przez to, że źle wykorzystuję czas, to coś tam pozawalam. No i potem jak tylko mam taką refleksję, ok, no marnuję czas na to, na to, na to, ale nie wdrażam, modyfi- nie modyfikuję dnia, nie wdrażam sobie pewnych rozwiązań, no to takie wyciąganie wniosków to znowu jest bez sensu, nie? Czyli wszystko robimy po coś, wszystko ma nas, ma nas przybliżać. I pamiętając o tym, że to wszystko robimy po coś, to jest również dotyczy wypoczynku, bo to nie znaczy, że my mamy być hiperefektywni na poziomie zawodowym W każdej chwili życia nie. To znaczy, że jak ja postanawiam odpoczywać, to ja jestem na sto procent w odpoczynku, nie? Czyli ja nie leżę przed telewizorem po to, żeby leżeć przed telewizorem, ja nie leżę na plaży po to, żeby leżeć na plaży, ja leżę po to, żeby odpocząć przy okazji, czyli na przykład albo obejrzeć serial, wyciągnąć z niego jakieś wnioski, albo po prostu się nacieszyć nim. Czyli w momencie, w którym uczymy się bycia na sto procent tu i teraz, w momencie, w którym uczymy się takiego lepszego zarządzania wszystkim, co robimy w życiu, to nagle okazuje się, że wszystko jest efektywniejsze, bo bez wyrzutów sumienia na przykład potrafimy sobie poleżeć i poglądać, albo bez wyrzutów sumienia potrafimy skupić się na sto procent na dzieciach, na partnerze, na sobie, na kimś, nie? I to jest efektywniejsze, zdecydowanie efektywniejsze, nie? Czyli to mam na myśli, mówiąc, że po coś. I teraz w momencie, w którym mówimy o sobie, o przyznawaniu się przed sobą, to zamieniamy to w cel, zamieniamy to w smartowne kroki, to co ja z tym następnym razem zrobię i robimy sobie tego typu jeszcze wspomagacze dla przykładu, czyli jak mam pamiętać o czymś, żeby, nie wiem, pić wodę co trzydzieści minut, szklankę, no to ustawiam sobie na przykład budzik. To może być cokolwiek. Albo jak chcę się nauczyć asertywnego komunikatu, no to robię sobie zadanie, że codziennie piszę trzy asertywne komunikaty w zeszycie. Trzy proste i trzy złożone. Nie? Był na ten temat live w dużej grupie. To tam te komunikaty są, są pokazane. I mm, to chodzi o to, żeby tymi krokami i przypominaczami, na przykład ustawiam sobie budzik, że zawsze o godzinie dwudziestej wieczorem albo o którejś wyskakuję o czternastej, wiem, że jestem zawsze wolniejsza, to o czternastej wyskakuje mi to i ja wtedy pamiętam, bach, nie? Zaczynam sobie, zaczynam sobie pisać. Czyli fajnie jest używać różnych wspomagaczy do tego, żeby siebie bodźcować, żeby się nauczyć, żeby zmienić sobie nawyk, bo nawyk później już nas prowadzi, ale najpierw musimy sobie prowadzić, wprowadzić ten nawyk. Czyli to jest takie przyznawanie się przed sobą, sensowne, nie po to, żeby wyrzucać sobie i pamiętając też o tym, że mm, przeszłość jest po to, żeby z niej się uczyć, a nie po to, żeby w niej żyć. Nie? Jeżeli babramy się w przeszłości, no to automatycznie psujemy sobie teraźniejszość i psujemy sobie przez to przyszłość. Bo jeżeli w teraźniejszości nie działamy nad tym, co ma nam zapewnić dobrą przyszłość, no to znaczy, że jak marnujemy dzisiaj, to marnujemy też jutro. Nie? No bo dzisiaj odbije się rykoszetem na, na, na jutrze. Znowu w takim rozumieniu, że też uwielbiam ten cytat, że nasze dzisiejsze problemy są efektem naszych wczorajszych decyzji. Nie? To tak jest, to spijamy dzisiaj, to jak żyjemy dzisiaj, to jakie mamy dzisiaj problemy, wynika z tego, jakie podjęliśmy działania i decyzje w przyszłości. Więc jeżeli to w przyszłości ma się zmienić, no to dzisiaj musimy podejmować lepsze decyzje i lepsze działania, czyli dla przykładu nie pastwić się nad sobą, nie, nie wyrzucać sobie, nie użalać się nad sobą, tylko, tylko zrobić sobie sensowne, sensowne kroki rozwoju i wdrażania zmian. Czyli to jest do wewnątrz, a na zewnątrz przyznawanie się. Przyznawanie się na zewnątrz też powinno być po coś. Nie chodzimy i nie przyznajemy się, nie biczujemy się tylko po to, żeby się przyznawać. Przyznajemy się na, na zewnątrz po to, żeby mm, Na przykład zbudować sobie coś, nie? Czyli jeżeli mamy na przykład taką sytuację, że jesteśmy, wydarzyło się coś i rozmawiamy, nie wiem, z partnerem, małżonką w pracy, whatever, i coś się wydarzyło i wszyscy wiedzą, że to my zawaliliśmy, a my się trzymamy, trzymamy mocno, nie, to nie my, to nie my, to nie my, no to psujemy sobie tak naprawdę wizerunek, pokazujemy, że, że nie mamy albo mądrego wglądu w siebie, albo mądrego, czyli takiego świadomego oglądu rzeczywistości, no coś generalnie z nami jest nie tak. Czyli to jest sytuacja, w której zdecydowanie trzeba powiedzieć mea culpa, tak, to był mój błąd, i wyciągnąć z tego wnioski. Jeżeli nie ma takiej sytuacji, że trzeba się przyznać do błędu, bo to nic nie zmieni, nic nie da, nic nie, nie ma żadnej wartości dodanej, no to można po prostu wyciągnąć wnioski wewnętrznie dla siebie i nie epatować tym. No chodzenie i, i epatowanie na zewnątrz tym, jakie błędy robimy, też jest bez sensu. Wszystko ma być po coś. Czyli po co mam się przyznać, albo po co mam po prostu wyciągnąć wewnętrznie wnioski i przestać o tym mówić. To jest, to jest taki bardzo ważny element. Natomiast w momencie, w którym już się przyznajemy na zewnątrz, to trzeba bardzo mocno uważać właśnie, żeby to nie było używane przeciwko nam. Ale żeby to nie było używane przeciwko nam, to jest kwestia znowu ustalenia sobie pewnego kontraktu z otoczeniem, a co do reakcji i znowu wykorzystania komunikatu asertywnego złożonego na poziomie, na poziomie um, tego ja czuję, gdy ty, ponieważ oczekuję. Co mam na myśli? Czyli wyobrażając sobie, że na przykład w pracy z, ktoś zrobił jakiś błąd, ktoś coś tam zawalił, no i mamy pogadankę z szefem albo ze współpracownikami, jak, jakkolwiek, to ważne jest, żeby zamknąć temat, nie? W takim rozumieniu, że na przykład, dobra, to rozmawiamy o tym, okej, to, to wyciągamy wnioski, przyznałam się, że zrobiłam to, to i to, to było źle, to było dobrze, czyli następnym razem zwracam uwagę na to i na to i rozumiem, że temat mamy omówiony. Podsumowuję sobie, tak? Mm. I ta druga strona powinna powiedzieć, no tak, no mamy omówione. Czy coś chcesz jeszcze dodać? Dobrze jest zapytać. Czy coś chcesz jeszcze dodać? Czy coś chcesz jeszcze zapytać? Coś chcesz jeszcze to określić komentarzem? No nie. No to okej, no to temat mamy zamknięty. Ja wyciągnęłam wnioski, dam z siebie tysiąc procent, żeby następnym razem już nie popełniać tego samego błędu. I zamykamy, ale podsumowaliśmy, dopytaliśmy i tak dalej. I następnym razem, jeżeli ktoś będzie chciał do tego wrócić, albo szef, albo ktokolwiek, mężczyźni to rzadziej, ale to kobiety są takie, że one lubią wracać, nie? No to wtedy możemy powiedzieć, ale poczekaj, my już zamknęliśmy ten temat. Pamiętasz, rozmawialiśmy na ten temat, wyciągnęłam wnioski, podsumowaliśmy i temat jest zamknięty. Nie ma sensu o tym mówić, po co o tym rozmawiamy, nie? Czyli kwestia jest takiego wyciągania i tak samo, tak samo w domu, bo czasem jest ktoś, kto może to później wyciągać. Natomiast jeżeli dobrze zamkniemy temat i go omówimy, a później, jak zdarta płyta, odcinamy się od tego, to jest kwestia tego, żeby nie dawać przestrzeni na, na to pastwienie się nad nami, na wypominanie, ale to jest kwestia ustalania znowu granic. Czyli dla przykładu, w momencie, w którym mamy w domu osobę, która jest taka dosyć toksyczna, ale z jakiegoś powodu nie chcemy się jej pozbyć z domu, albo jeszcze nie możemy, pracujemy nad tym, ale jeszcze nie możemy, no to jest kwestia później takiego asertywnego rozmawiania na zasadzie nie, nie podoba mi się to, że ciągle wracasz do tego błędu, ponieważ omówiliśmy go, zamknęliśmy go i każdy popełnia jakieś błędy. Ja też jestem człowiekiem, który od czasu do czasu popełnia jakieś błędy. Przestań, proszę o tym mówić, nie? Czyli kwestia jest takiego komunikatu i ta osoba na przykład znowu do tego wraca, to zdartą płytę robimy. I taką metodę, ja to czasem mówię, metoda na wariata, nie ma sensu dyskutować, bo wiecie, jeżeli ktoś jest taki, kto z drugiej strony chce się pastwić tym i chce się tym karmić i czerpie radość z tego, że nam wbija szpilki, no to rozmawianie racjonalnie na poziomie emocji i tłumaczenie czegoś jest zupełnie bez sensu. Trzeba robić metodę na wariata na zasadzie powtarzać dokładnie to samo i trochę się uzbroić w zbroję, to znaczy pamiętać o tym, że to, co ktoś mówi, świadczy o nim, a nie o, a nie o nas, nie? Czyli jeżeli ktoś ma dziką radość z tego, żeby się pastwić, no to trzeba mu współczuć, bo musi być strasznie gdzieś tam zmielony wewnętrznie, że, że czerpie radość z tego. Nikt o zdrowym poczuciu własnej wartości nie czerpie radości z gnębienia innych. Absolutnie nikt. Więc w momencie, w którym ktoś tak ma, to pomyśl sobie nie na zasadzie ojej, ojej, ja zawaliłam, zawaliłem, tylko pomyśl sobie na zasadzie ojej, ojej, biedna ty, biedny ty, że wracasz do tego tematu, widocznie naprawdę nie masz tematów i nic fajnego do powiedzenia, że, że ciągle o tym mówisz, nie? Mm, I to można sobie pomyśleć, a tutaj robimy zdartą płytę i ustalamy, wyznaczamy jeszcze raz granice. Tak długo powtarzamy tą, ten komunikat, aż po prostu druga osoba przestanie, przestanie o tym mówić, nie? Po prostu ta osoba mówi, no to powtarzasz. I jeżeli ta osoba powie na przykład, ale powtarzasz się, już to mówiłaś, ja mówię, ale ty też się powtarzasz, też już to mówiłaś, mówiłaś, nie? Kwestia wewnętrznego takiego poczucia. Jest takie powiedzenie, że nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi, nie? Albo gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Albo nie potyka się ten, kto pełza, nie? Tylko ten, kto pełza. Więc jest trochę takich powiedzeń, które mówią właśnie o tym, że tak naprawdę nie da się w życiu nie popełniać błędów. Nie da się. To jest zupełnie normalne. Natomiast ważne jest, żeby optymalizować pewne rzeczy, no bo błędy zawsze kosztują. Kosztują emocje, kosztują pieniądze, kosztują zdrowie, kosztują relacje, różne rzeczy kosztują, nie? Czyli w zależności od tego czasem życie kosztują, nie? No są takie rzeczy, takie sytuacje, zwróćcie uwagę, że pojedyncze sytuacje i wydarzenia zniszczyły ludziom życie. Ja pamiętam do dziś, to od mojego kolegi, kolega był akurat, nie pamiętam, nie wiem, nie mam z nim teraz kontaktu, co się z nim dzieje, ale była taka bardzo głośna sprawa. W Zielonej Górze, w Jeleniej Górze, w którejś górze, nie pamiętam w której, że młody chłopak, dwadzieścia pięć lat, jechał bardzo szybko samochodem w okolicach dwudziestej trzeciej chyba.
I akurat wyłączyli od o dwudziestej trzeciej często jest w różnych miastach tak, że wyłączają światła. I akurat wyłączyli światła. I on jakoś wyprzedzał. Jakaś dzika taka sytuacja była. Jechał zdecydowanie za szybko, bez dyskusji. Natomiast wiele z nas jeździ za szybko, jeździło za szybko w przeszłości w różnych miejscach. No i on tak niefortunnie jechał za szybko w takim miejscu, gdzie, gdzie, gdzie złożyło się kilka niekorzystnych okoliczności dla niego. To znaczy wyłączyli światła, więc nie było zielone, czerwone, a był jakiś samochód, który wyprzedzał, który zasłonił mu ludzi, no i ludzie byli zasłonięci samochodem, więc jego nie widzieli i oni wyszli chyba na pasy, czy nie pamiętam jak to było dokładnie. No i zabił dwie osoby, przejechał je. I zrobili z tego jeszcze taką pokazówę, taką pokazówę, że ja nie wiem, czy on pewnie dalej siedzi w więzieniu. Bardzo, dziecko z bardzo bogatego domu, fajne dziecko bardzo, taki chłopiec mądry i w ogóle z tego, co, co pamiętam, co mi wtedy opowiadali. Do czego zmierzam? Oczywiście możemy spojrzeć z punktu widzenia ofiary, czyli tych dwu, dwójki przejechanych osób, bo to mogli być nasi bliscy i, i patrzeć na to bezwzględnie. Możemy spojrzeć z punktu widzenia rodzica tego dziecka i pomyśleć sobie, jak nieszczęśliwa okoliczność to była, nie? Że tak się złożyło i głupi błąd, jeden głupi błąd zaważył na całe życie. I zmierzam do tego, że dlatego warto wyciągać wnioski z życia i mimo wszystko myśleć, nie? Bo, bo pojedyncze błędy potrafią kosztować życie. Absolutnie życie w dosłownym tego i metaforycznym słowa znaczeniu. Natomiast są takie sytuacje, gdzie nieraz błąd jest dosyć banalny, a my się tak nim przejmujemy, że Jezu, nie wiadomo o co chodzi, nie? Że, mm, że nie wiem, ktoś naprawdę ubolewa nad takimi banałami, to wtedy trzeba sobie powiedzieć no i, no i po prostu wyciągnąć wnioski i iść dalej, a nie wyrzucać sobie ojej, bo ja coś tam zrobiłem, coś tam zrobiłem. Odpowiedz sobie na pytanie, czy przypadkiem nie demonizujesz swoich błędów, czy przypadkiem nie użalasz się nad sobą i nie skupiasz się na błędach, zamiast skupiać się na rozwiązaniach, czy przypadkiem nie dajesz siebie mm, gnębić swoimi błędami z przeszłości. No, jest tutaj trochę takich pytań, które możesz sobie zadać, zadać pytania, a przede wszystkim wyciągnij z tego wnioski, zacznij wyciągać wnioski z błędów, żyj w teraźniejszości po to, żeby mieć cudowną przyszłość, a wymagaj od siebie dużo i mądrze. No i, a, i smartownie wszystko, czyli zamieniaj na zadania i po prostu realizuj i, mm, no bo to są takie bardzo dobre nawyki szczęśliwego życia, które prowadzi po coś. Tyle na dzisiaj. Wspaniałej niedzieli. Ja wiem, że pierwszy weekend, na pierwszy weekend wakacji dla wielu osób, u nas jeszcze nie, ale tak jak powiedziałam i często powtarzam, u nas wakacje są ciągle, więc, więc trochę to inaczej odczuwam, co nie znaczy, że to ułatwia pracę, ale mimo wszystko nie zamieniłabym się na mieszkanie w zimnym kraju, tylko po to, żeby mi się łatwiej pracowało, nie? <laughs> No, Wszystko ma swoje blaski i cienie. Więc wspaniałego dnia, do zobaczenia jutro o godzinie siódmej czasu polskiego. Jak oglądasz to z odtworzenia, możesz też się podzielić w, w komentarzu, jak to jest z Tobą. Ja lubię, jak wy się w ogóle dzielicie, bo to też jest inspiracja dla Was wzajemna. Więc jak ktoś ma ochotę coś się odnieść do swoich błędów i swojego podejścia albo rozwiązań na ten temat, to oczywiście zawsze to jest w komentarzu na to przestrzeń. A tymczasem wspaniałości i do zobaczenia.